Każdy w ekipie ma przyjaciółkę, która wszystko ma i jak ma urodziny, to jest wielki problem, co jej kupić. Urodziny ma Iga, więc wymyśliłem, że zrobimy jej balkon. Jest to jedna z nielicznych rzeczy, których ona nie ma w domu i sama sobie tego nie ogarnie, skoro nie ogarnęła tego od kilku lat. Dlatego cały osprzęt jest tu, czekamy na znajomych i będziemy to składać pod jej blokiem.
Sprawdźmy jeszcze status, jak wygląda przygotowanie Igi do urodzin oraz jak wygląda balkon i na czym będziemy pracować.
Mogę tutaj dodać słowo tragedia.
Pod pretekstem wyniesienia śmieci poszliśmy do garażu.
Zaczynamy składać meble.
Co prawda myśleliśmy, że potrwa to piętnaście minut, a nie półtorej godziny, no ale trudno.
Six and a half hours later.
Udało się, idziemy. Stolik dalej, tutaj krzesełka. Siedzisz tam i nie wychodzisz.
I głośno muzykę sobie proszę włączyć.
Następnie niczym Dorota Szelągowska zrobiliśmy makeover całego balkonu, położyliśmy wszystkie dodatki, no i gotowe.
Żeby każdy wiedział od kogo.
Postawimy, o.
Iga, zapraszamy! Musisz znaleźć swój prezent.
Że na balkon? O wow! Amazing!
Tylko ostrożnie.
Gwarancja jakości, ale tylko do dzisiaj do północy.
Wow!
No nigdy byś tego nie zrobiła.
To prawda.
Wszystkiego najlepszego.
To prawda, dziękuję bardzo.
Buziaczki jakieś coś.